Z wydarzeniami dwadzieścia cztery.
Masz swoją firmę? Oszczędzaj i kontroluj koszty z Play.
Przenieś firmę do Play i wybierz najtaniej dla firm. Abonament bez limitów, a w nim rozmowy, S M S i internet pięć G bez limitu tylko za pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie po rabatach przez całą umowę, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Kochanie, musisz zadbać o nerwy. Ciągle jesteś zmęczony. Widziałam też twoje wyniki poziomu cukru.
Czyli co? Czeka mi garść tabletek?
Nie, wystarczy tylko jedna. Nervaxil Gliko. Więcej nie trzeba. Nervaxil zawiera nukleotydy, a także kluczowe dla układu nerwowego witaminy z grupy B, ale w najwyższych dawkach i najlepiej przyswajalne. Do tego morwa, by utrzymać cukier w normie.
Dobrze, że cię mam.
Nervaxil Gliko. Nerwy i cukier mam pod kontrolą.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład laptop Lenovo ThinkBook szesnaście, procesor Intel Core, szybki dysk S S D. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Laptop gamingowy Lenovo L O Q, procesor A M D Ryzen siedem, grafika GeForce R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Pani doktor, ja już boję się myć zęby. Za każdym razem podrażnione dziąsła i krew na szczoteczce.
To mogą być początki paradontozy. Polecam pastę Lacalut Active Ale Plus o wyższej zawartości składników aktywnych. Chroni przed krwawieniem dziąseł, paradontozą i wzmacnia szkliwo. Obserwuję bardzo dobre efekty u moich pacjentów, a to ważna rekomendacja. Pasta dostępna tylko w aptece. Lacalut Active Plus. Zaufaj mu tak, jak dziewięćdziesiąt pięć procent pacjentów.
Marzę o takiej podróży.
A podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Uszczypnij mnie.
Mnie też.
Szczęście trafia się w lotto. W kumulacji do wygrania cztery miliony złotych.
Jesteśmy miejscem uczciwej debaty, dlatego do nas przychodzą wszyscy. Polsat. Siła wiarygodności.
piętnaście minut pozostało do południa. Oglądają Państwo Wydarzenia dwadzieścia cztery.